Przenosząc się z klanu do klanu mam po prostu wyjść z obecnego? Tak. A i zaproszę do nowego, którego poprosisz. No tragedia dziś gra, Xario. No współczuję, jak grasz od dawna takie bitewki. Ja no... Na szczęście gram premką, to chociaż najważniejsze są kredyty, ale to i tak jest wkurzające, jak dostaję takiego łupnia. No i rzuciło mnie na dziesiątkę ósemką, no kurde. To jest niefart. Robisz nowy klan, byku, Bobek. Tak, już zrobiłem. Klan nazywa się Pazie na luzie. Cześć, Karol Sarnicki. O. No i teraz, aby przebić tego bok wieży mógł. A, kurna. Nie przebije nigdzie. Nie da rady. Nie da się. Na tym polega problem jest to, że żeby go przebić, potrzeba powyżej 300 penetracji. Żeby tak weszło ładnie w wieżę. Multi odpowiedz na donate. Spokojnie, za chwilę odpowiem. Na razie jestem w trakcie bitwy i Plutonu. Tu jest cała ich drużyna.
Macias 192 jakiś Pluton dziś może kosinusa albo kiedyś Macias 192 kilka coach bitew na dyszkach po powrocie byłoby świetne D pozdrawiam i miłego dnia życzę 10 zł.
Witam serdecznie. Lewandowski jedzie, to pojedźmy z nim. Trzeba zmienić na Golda na to jest to, bo to przebić to będzie niemożliwe niemal. Lewandowski dostał w boksa 750. O kurna. Ciekawe od czego. Chyba Grille 15. Jest to.
A! Mam go! Kurde, dostał bułę! Nie ma takiego bicia, nie ma! Ho, ho. Mamy na ciebie sposób, gościu. Mamy na ciebie sposób, mamy na ciebie patent, okej? Ten patent nazywa się Lewandowski, przyjmujemy, wyjeżdżamy wszyscy. A jak nie, no to nie, no. Aha, nikt nie chce przyjąć te 100, rozumiem. Adasiek, kurka, nie wychylaj, bo zginiesz. Jeszcze babok nam tu, kurde, komplikuje sytuację. Typ może zbierze. O, typ jedzie twardo. Nie boi się. Dostał Libertę. Naciera, kurde.
Lisu i Seba siema Paziu, czy ocenisz staty z wot Blitznik Lisiecki 274 oraz Seba Garfi? I czy nagrasz jeszcze jakiś film z wot Blitz D 8 zł 53 grosze?
Uuu. Słabo. Kurde, tam jest T28. I M103, oni tu mają dużo czołgów. Kurka wodna. Trudno to będzie ogarnąć. Tu jest ich dużo. Nie we mnie, nie we mnie, we mnie, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie. Dzięki. Dzięki, ziom. Miły jesteś, wiesz? Miły. Ej! Kto do mnie strzelił? O. Na pomarańczowo, na żółto. Weszło! Na farcie. Ale weszło. Ten Libertem mi... Ziomek, weź się wycofaj, masz 100 HP, uciekaj stąd. Pyk! Weszło! No tego AMX-a bym strzelił w garnek, ale z tej strony widać garnek. O, rozczarowanie. Milordzie, jak to tak? Jak to tak? Jak to tak? Tak być nie powinno. O nie, nie, nie. Babok to po prostu tak mnie wkurza. Non-stop. Non-stop. Strzela mi tutaj, kurde, po ile? Po 500. I zdjął naszego. Zdjął Adaśka, kurka. Ładuję HEK na niego. Ładuję na tego S100 HEK.
Dostał. Mamy go.
Nice 2016 hej Multi, ocenisz konto i powiesz, w co iść. Mój nick to Nice 2016, dzięki, pozdrawiam 8 zł 53 grosze.
No. Jestem ósmym tierem w tej bitwie, chłopie, no. Daj se siana czy coś. Ósmy tier strzelać? Masz ty w ogóle litość jaką? Nie widzisz, że kurde gram ósmym tierem? I jeszcze kurde wali do mnie non stop. No co za ham. Co za ham to... Szkoda gadać. Uciekaj! Arta, chłopie. Na bazę trzeba wracać. Znowu porażka. No nie mam dzisiaj szczęścia do bitew. Moi drodzy, macie lepsze bitewki? Kochani, macie lepsze jakieś bitewki, czy też takie jak ja? No dramat to jest, kurna, nawet nie mogę wrócić, bo mnie Progetto podświetliło. Babok ma mnie na hita, nienawidzi mnie. Gościu po prostu mnie nienawidzi, no to już. Trzeba mówić o nienawiści, no tyle strzałów. Co on we mnie oddał tą artą. 3 strzały w ósmy tier, który jest najmniej Nie wierzę w to, co nie. Nie, ja po prostu... Nie, nie mogę. Czwarty raz. Okej, strzeli w niego, ale i we mnie. No. Co za gość. To po prostu przechodzi pojęcie. No naprawdę. O nie, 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 nie. Foch, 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 foch. Idź sobie.
Gminik 1 hej, czy mógłbyś mnie dodać do klanu Pazie na luzie 5 zł i 70 groszy?
A jasne. Oczywiście rekrutujemy i dodam do paziów na luzie. Bok. Ładny strzał. Foch mnie pewnie objedzie zaraz. Ale no trudno. Spróbuję oddać jeszcze pożegnalny strzał. Udało się. Pożegnalny strzał. Patrzcie, Art zaraz mnie zabije. Ja wam mówię, że na 99% to babok mnie załatwi. Jeszcze strzeliłem w tego obiekta. A! Udało mi się obrócić kadłub, ale wieży nie zdążyłem, ale strzeli w kadłub. 4000 defenderem na dziesiątkach. Porażka. Co dzisiaj się dzieje w tych bitewkach? To jest dramat, moi drodzy. Poczytam teraz wasze wiadomości troszeczkę na czacie. Co napisaliście?
Napisał dzisiaj Jahu, ja tam 18 porażek z rzędu, myślałem, że komputer rozwalę, delikatnie mówiąc. Kolejna wiadomość. Dzisiaj jest spoko, nie licząc serii 10 porażek. <laughs> Pingwin, wariacie! Macias, zły dzień. Oj, kurka. Też widzę, że nie najlepiej. Zobaczymy tutaj, jaki wynik. Kolejna wiadomość. Dzisiaj na 17 gier wygrałem 5, Piotr. Kurka wodna, to się źle dzieje. On wali w fioleta, norma. Słabizna dzisiaj. No, przykro mi. Dziękuję za plutonik. Zarobiłem kredyty, no ale porażkę, kurde. Zobaczmy, jak tam. Zarobiłem dużo za tą bitwę w sumie, dobrze. Nie graj tak na goldzie, bo to się nie opłaci. Jak się nie opłaci? Zobacz. Zarobiłem 150 tysięcy, bo lepiej jest strzelać z golda skutecznie niż w ogóle nie przebijać i strzelać, bo wtedy płacisz za coś, co nic nie daje. A pamiętaj, że dużo kredytów zarobisz, jak strzelisz w dziesiątki. Za strzelanie wysokie tiery jest dużo kredytów. Zrobiłem drugi najlepszy wynik w bitwie i najlepszy w mojej drużynie. Defenderem na dziesiątkach. Zobaczcie, ile zrobiły nasze dziesiątki. Jedna zrobiła 2 koła, ten 1700, ten 1500, ten 1300. Mało. I grill prawie 6 koła na tłuk skubany. Masakra. Masakra po prostu. Pata.